Jeszcze, jeszcze kawałeczek w dół. A góry już jest kościółek. Idzie Rafał jeszcze. Jestem normalnie. Radość moja nie do opisania. Uff. Udało mi się zaliczyć punkt regę. Zmieściłam się po czasie. Także ciśniemy dalej do kościółka. Przy okazji mamy, o, krówki. Maleńkie byczki jakieś. Jezu, jak ja jestem z siebie cholernie dumna, że ja weszłam na sam szczyt góry. Około trzech tysiąca przewyższeń. Jezu święty. Uuu! Taka radość we mnie jest niesamowita, że dałam radę. Widzimy kościółek z drugiej strony.
Plecak miałem ciężki i go nie wziąłem.
Teraz mamy zejście tam na sam dół.
Miałem, wiesz, pakowałem sobie, wiesz, tych batonów, tego przewieszenia będzie, nie wiem, jak będzie mu organizm reagował. Wiesz, magnezów nabrałem, jeszcze było za ciężko wracam rano.
Zejście mamy. I później pod górę, pod górkę znowu.
Znaczy nie no, tylko wiesz, no akurat.
Amazing. Wspinam się coraz wyżej. Tam z miasteczka gdzieś startowaliśmy. Tam gdzieś na dole mieliśmy punkt rega. Idę wyżej, wyżej, wyżej. U nas się mówi, że jak ktoś wejdzie w kupę, to szczęście przynosi. Ja dziś weszłam tyle razy, że chyba to było takie szczęście, że udało mi się zmieścić w, w limicie czasowym. Jestem już z drugiej strony kościółka. Tam z dołu z doliny wchodziłam. Jeszcze gdzieś tam chorągiewki nasze fruwają. Piknik na górze Kazbek. Z takimi widokami w tle. Chłopaki mnie dokarmiają. To jest właśnie Runmageddon. Ludzie. Niesamowicie. Mm, jeszcze cisną mnie na tą jedną górkę, muszę podejść. I twierdzą, że się zmieszczę w limicie. Zobaczymy. Buziak. Wracam już w stronę miasteczka. Myślę, że został mi gdzieś koło kilometra. Takie widoki są cudne. Tak, ten ból w nogach, w ciele, w głowie. Widoki rekompensują. W dole widać nasze miasteczko. Zanim tam zejdziemy, to jeszcze trochę przed nami.
Dotarłam do mety. O, jestem mega szczęśliwa. Tym razem to są łzy radości. Zrobiłam coś, co dla mnie było w sumie nierealne. Mm, zmieściłam się jeszcze w limicie czasowym. Także jestem przeszczęśliwa. Dzięki bardzo serdecznie za każde wsparcie, za każdą wiadomość. Jest, nie, nie mogę jeszcze dojść do siebie, że dałam radę. Eee, dziękuję serdecznie. Dziękuję wszystkim, co trzymali za mnie kciuki. Eee, Ameryka po polsku, dziękuję bardzo za to, że, że mnie wspieraliście, wspieracie. Dziękuję wam bardzo. Buźka!
Słuchaj nas na czternaście dziewięćdziesiąt A M, na portalu ameryka po polsku kropka com, w zakładce Słuchaj oraz przez naszą aplikację na smartfony.